Hej kochani, tutaj Ewa, witajcie na kanale S L N. Tak jak obiecałam, mam dla Was nieco więcej figurek ze Smerfów z naszego Soniku Jabłkowego. Także jeżeli jesteście ciekawi większej ilości figurek z tych zestawów od Smerfów, koniecznie oglądajcie dalej. Pewnie już doskonale znacie Smerfy Poszukiwacze Zaginionej Wioski. Teraz Wam pokażę kilka figurek z tej nowej serii, no i oczywiście Wam opowiem, co jest w tym Soniku. Na pewno jest to na bazie wody mineralnej, jest to Sonik z sokiem owocowym i witaminami oraz bez substancji konserwujących. Na każdej butelce, tak jak już Wam pokazywałam, możemy znaleźć niespodziankę, w której mamy nasze figurki trzy D. No, no to co, kochani, chyba czas, abym mogła otworzyć resztę naszych figurek i pokazała Wam je z bliska. A więc, kochani, otwieramy. Otworzę każdą figurkę i wyłożę je na sam środek, żebyście mogli zobaczyć każdą figurkę. I pierwsza. Ok, kochani, a więc jak widzicie, wyłożyłam już wszystkie moje dotychczasowe smerfiątka z naszej kolekcji, z naszych butelków Soniku. No i teraz pokażę Wam je z bliska do kamery, żebyście mogli zobaczyć, jak one wyglądają i które mogłyby być Waszymi ulubionymi.
Kochani, dajcie koniecznie znać, która postać podoba Wam się najbardziej. Oczywiście jestem bardzo ciekawa Waszych wrażeń z nowego filmu Smerfy Poszukiwacze Zaginionej Wioski. No i oczywiście koniecznie czekam na Wasze komentarze, abyście napisali, którą figurkę byście chcieli, którą postać uwielbiacie właśnie ze Smerfów. Jeżeli filmik Wam się podobał, kliknijcie łapkę w górę. Czekam w komentarzach na pomysły, jakie może bajki moglibyśmy razem stworzyć z tymi postaciami ze Smerfów z najnowszej części. No i oczywiście, jeżeli podobał Wam się film i chcielibyście więcej, kliknijcie subskrybuj, a będziecie na bieżąco z moimi filmami. No a my się widzimy już niedługo. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!